Hej, witam Cię serdecznie na naszym czwartkowym spotkaniu. Skoro czwartek, no to czas podsumować to, co się dzieje w tym momencie na rynku krypto. Tak więc zerkniemy sobie na te rekordy, które ostatnio padały. Zerkniemy również na pozostałe interwały czasu i zastanowimy się, gdzie tak naprawdę to teraz zmierza, bo za nami bardzo istotne i ważne wydarzenie, które miało miejsce wieczorem w dniu wczorajszym, czyli oczywiście F E D. Rynek się tego obawiał, zarówno rynek tradycyjny, jak i również rynek krypto, no bo wiadomo, że takie nieciekawe informacje, które mogłyby się ewentualnie wtedy pojawić, mogłyby się odbić dosyć konkretnie na rynkach, no ale właśnie, czy się odbiły, tak więc zapraszam Cię na nasze dzisiejsze spotkanie i zacznijmy właśnie od tego Fedu, który miał wstrząsnąć rynkami i zobaczmy, czy rzeczywiście coś ciekawego wtedy się pojawiło, czy też nie. Tak więc miałeś możliwość oglądania być może tej relacji i wypowiedzi z konferencji F E D. Zobaczmy sobie, co ciekawego, jakie decyzje zostały podjęte. Widzimy, że jeśli chodzi o decyzje stóp procentowych, pozostały one na niezmienionym poziomie i na konferencji no widocznie nie padło nic istotnego, co mogłoby zatrząsnąć rynkami. A dlaczego tak jest? No to zerknijmy sobie, co się dzisiaj dzieje na indeksach. Zacznijmy od DAX-a, bo DAX wiadomo, że też by dosyć mocno konkretnie oberwał, jeżeli chodzi o niemiecki rynek. Widzimy, że dzisiaj pięknie nam tutaj puchnie wręcz. No i zobaczmy, jak reaguje dzisiaj rynek amerykański na to wszystko, co wczoraj się wydarzyło. Mocnymi wzrostami, potem do Nasdaq również mocne wzrosty, Dow Jones również mocno rośnie i Russell również mocno do góry. Tak więc widzimy, że Fed tak naprawdę cały czas uskrzydlił tylko rynki, no bo mamy dzisiaj bardzo silne wzrosty, przynajmniej w tym momencie. No to zobaczmy w takim razie, jak rodzi sobie rynek krypto, bo jakby były jakieś dynamiczne spadki, drastyczne wręcz na S and P pięćset, no to również Bitcoin mógłby tego odczuć skutki, a jak Bitcoin by to odczuł, no to wiadomo, że alty będą krwawić i to pewnie dosyć mocno. I zobaczmy, co ciekawego się dzieje, jeżeli chodzi o indeks strachu i chciwości. Mamy strach na poziomie trzydzieści jeden na jednym, na drugim mamy poziom dwadzieścia siedem, czyli też panuje nam tutaj strach, chociaż już te poziomy oczywiście już powoli zaczynają się podnosić. Jeżeli chodzi o topową dziesiątkę, to widzimy, że Bitcoin w ciągu ostatniej doby również pozytywnie to odebrał i cztery procent nam puchnie. W tym momencie jedna sztuka kosztuje czterdzieści cztery tysiące sto czterdzieści trzy dolary za sztukę. Ethereum również wystrzeliło do góry siedem procent, trzy tysiące sto trzydzieści sześć dolarów za sztukę. Hex bardzo ładnie do góry poszedł również o jedenaście procent, Cardano sześć, czternaście, Solana czy Polkadot jedenaście. No ale zobaczmy, no skoro mamy pozytywnie i Bitcoin powoli zaczyna tutaj rosnąć, oczywiście na końcu zobaczymy sobie wykres Ethereum, jak również Bitcoina, no to zobaczmy, co dzisiaj najmocniej rośnie. Bo widzimy, że A R rośnie dwadzieścia sześć procent, Luna dwadzieścia pięć procent, Cosmos dwadzieścia cztery procent, potem Avalanche dwadzieścia, siedemnaście, Tezos, Axie Infinity szesnaście czy piętnaście, I O S. To są te największe wzrosty. Jak widzimy, dwucyfrowych wzrostów w dniu dzisiejszym nie brakuje, tak więc rynek krypto też, można powiedzieć, odetchnął po tych informacjach, które ewentualnie mogłyby się pojawić negatywne.
Jak widzimy, rynek się zachowuje bardzo, bardzo pozytywnie i nie było nic, co mogłoby go wystraszyć na tej konferencji. Widzimy, że T T T dziesięć procent na minusie i widzimy, że pozostałych jest bardzo niewiele, praktycznie nic nie ma, bo tutaj już nie mamy żadnych tokenów, które mogłyby podlegać jakimkolwiek mocnym wahnięciom. Jeżeli chodzi, co się dzieje w ciągu interwału tygodniowego na topowej setce, najpierw zerknijmy sobie na Bitcoina, bo widzimy, że tak czy siak w ciągu siedmiu dni jest na minusie jeszcze osiem i trzy dziesiąte procent, Ethereum ponad trzynaście procent na minusie, Hex za to jest na plusie siedemnaście procent, Cardano osiem i pół procent na minusie, dziesięć procent Binance Coin czy X R P dziesięć procent. No ale zobaczmy na te skrajności w topowej setce. Tutaj Celo utrzymał wzrost trzydzieści jeden procent w ciągu ostatniego tygodnia, potem Avalanche dwadzieścia dziewięć procent, dwadzieścia sześć procent Cosmos, dwadzieścia procent Ecomi, to są te największe wzrosty, jeszcze Hex do tego siedemnaście procent czy O M G Network dziesięć procent. No jak widzimy, potem już mamy tylko i wyłącznie czerwień i zobaczmy, które tokeny dostały najmocniej. Było to Sushi, które prawie trzydzieści procent w ciągu tygodnia oberwało, THORChain dwadzieścia dziewięć procent, potem Synthetix Network dwadzieścia siedem procent, Horizen dwadzieścia sześć procent czy dwadzieścia cztery procent, Lend i również Waves dwadzieścia trzy procent. Tak więc widzimy, że tych dwucyfrowych spadków no, w tym tygodniu nie brakowało. Zresztą wrzesień nie jest zbyt ciekawym miesiącem, jeżeli chodzi o rynek krypto. Raczej historycznie patrząc przebiegał pod dyktando korekt. Zobaczymy, czy również będzie właśnie w tym miesiącu. No jak na razie jeszcze oczywiście kilka dni go zostało. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje dalej na pozostałych projektach, tych najbardziej odległych, bo to one na pewno odpalają wyobraźnię swoich inwestorów do czerwoności, to jeszcze zerknijmy sobie na interwał miesięczny, tak żebyśmy tutaj mieli pełny obraz sytuacji na topowej setce. Zacznijmy od Bitcoina. Popatrzmy, jeżeli chodzi o Bitcoina, tutaj mamy cenę, która w ciągu miesiąca spadła o jedenaście procent, Ethereum o sześć procent, za to Hex w ciągu miesiąca dał aż sto pięćdziesiąt siedem procent na plusie, Cardano spadło o dwadzieścia dwa procent, Binance Coin dwadzieścia trzy procent spadł, Solana za to podrożała o dziewięćdziesiąt pięć procent w ciągu ostatniego miesiąca, czyli widzimy, że też bardzo ciekawe wzrosty. Za to największymi na pewno chwali się Hex sto pięćdziesiąt siedem procent, Fantom sto dwadzieścia sześć procent, Celo sto dziewiętnaście procent czy Solana dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa procent, Cosmos. To są te największe wzrosty, jak widzimy w ciągu miesiąca, czyli też niezbyt długi horyzont czasu, też mamy piękną zieleń. Z drugiej strony oczywiście są projekty, które też dosyć mocno się przeceniły. Telcoin trzydzieści osiem, trzydzieści sześć procent w dół, trzydzieści pięć procent Klein, czy na przykład Dash trzydzieści pięć procent w dół, Maker trzydzieści trzy czy trzydzieści dwa, Decred to są te największe spadki. Też tych dwucyfrowych nam tutaj, jak widzimy, nie brakuje. I zerknijmy sobie jeszcze na szybko oczywiście na kwartał, żeby już wszystko było domknięte, czy mamy tu jakieś ciekawe zmiany, czy też nie. I widzimy, że w ciągu kwartału Bitcoin i tak i tak jest na plusie dwadzieścia dziewięć procent, Ethereum sześćdziesiąt dwa procent, Hex czterysta siedemdziesiąt osiem czy siedemdziesiąt Cardano, czyli widzimy, że i tak i tak wygląda to rewelacyjnie. No ale zobaczmy na skrajności, bo one dopiero rozpalają wyobraźnię. Axie Infinity w ciągu jednego kwartału tysiąc siedemset procent, Avalanche sześćset dziewięć, pięćset czterdzieści sześć, Terra, Hex pięćset, czterysta siedemdziesiąt osiem, potem Fantom czterysta czterdzieści cztery. Jak widzimy, te kilkaset, kilkusetprocentowe wzrosty są obecne na tym rynku. No i widzimy, że rynek krypto cały czas intensywnie pracuje, cykl jeszcze cały czas trwa. W korekcie za to mamy SafeMoona, który traci pięćdziesiąt trzy procent, Theta Fuel trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, Telcoin, T T T dwadzieścia dwa, czyli mamy bardzo mało tych tokenów, które są w topowej setce z wynikiem ujemnym w przeciągu ostatniego kwartału. No ale zobaczmy sobie dalej, zobaczmy sobie na te wszystkie, które oczywiście są, bo to one rozpalają wyobraźnię, jak coś jest niszowym projektem z małym market capem na jakiejś niszowej giełdzie. No oczywiście ryzyko wtedy jest ekstremalnie wysokie, no ale ktoś lubi podejmować takie ryzyko, ma na to czas, no oczywiście i znajdzie coś ciekawego, no to oczywiście nagroda również może być bardzo ciekawa. Wylistowanych tu projektów, jak widzę, jest w tym momencie ponad cztery i pół tysiąca. Oczywiście pamiętajmy, że to nie jest wszystko, jest tego również dużo, dużo więcej. Jeżeli chodzi o interwał tygodniowy, popatrzmy sobie, jeżeli chodzi o największe wzrosty, to widzimy, że projekt Trinity dał najwięcej zarobić swoim inwestorom w zaledwie siedem dni, bo było to dwieście dziewiętnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa procent, tak więc jak byłeś to ty, to oczywiście serdeczne gratulacje. Kolejny projekt dał zarobić swoim inwestorom zaledwie w ciągu tygodnia osiemdziesiąt tysięcy procent, potem kolejne sześćdziesiąt tysięcy procent, potem kolejny trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, dziewięć tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc widzimy, że no na tym rynku cały czas jakieś szaleństwo istne może oczywiście mieć miejsce i jak widzimy, jak najbardziej tak. No ale to nie jest tak piękne, że będzie wszystko rosło i że będzie wszystko puchło. Pamiętajmy, że ma rynek oczywiście drugie oblicze, to mniej przyjemne, czyli oczywiście spadki i zejścia korekcyjne, bo one, jak widzimy, również są bardzo dramatyczne i drastyczne wręcz, jak sobie popatrzymy przez interwał tutaj tygodniowy, bo widzimy, że P T D dziewięćdziesiąt pięć procent aż w ciągu tygodnia straciło, potem jakaś Ninja straciła dziewięćdziesiąt pięć procent, Par czyli dziewięćdziesiąt pięć procent, potem kolejny dziewięćdziesiąt pięć procent, kolejny dziewięćdziesiąt cztery procent, kolejny dziewięćdziesiąt cztery procent, no i tak dalej, i tak dalej. Tak więc widzimy, że jest tego naprawdę, naprawdę dużo. No i takie ryzyko właśnie na tym rynku istnieje i z tym po prostu trzeba się zmierzyć i również wziąć, uwzględnić to w swoim podejściu. Jeszcze zerknijmy sobie na trzydzieści dni, bo tu też pewnie będzie ciekawe. <laughs> Ojejku, no właśnie, to są trzydziestodniowe stopy zwrotu. Można rozpalić swoją wyobraźnię, jakie możliwości są na tym rynku, no ale to już pamiętajmy, że jest odległe, bardzo ekstremalne ryzyko. Jak ktoś chce ograniczyć to ryzyko, na pewno skupia się tylko i wyłącznie na tych topowych, najbardziej znanych projektach. A wiadomo, że żeby mieć dostęp do większości tych najlepszych projektów, no to musisz mieć dostęp do giełd, i które podpinam Ci oczywiście w tym miejscu na głównym kaflu kanału. Najprostszym sposobem, aby zakupić pierwsze swoje krypto za złotówki, jest chyba giełda Binance, BitBay oczywiście, który jest tutaj dostępny w środku, jak i bezpośrednio pod opisem Binance, czyli największa i najlepsza giełda na świecie, oczywiście trzecia obok, pozostałe są dostępne w opisie, więc tam możesz bezpośrednio się zarejestrować i rozpocząć przygodę z tym bardzo ciekawym światem krypto. I jeżeli chodzi o, zobaczmy sobie Metahero, bo ostatnio również zaczęło się dziać jakieś odbicie. Widzimy w tym momencie, że mamy również siedemnaście i osiem dziesiątych procent wzrostu. W tym momencie w rankingu zajmuje sto pięćdziesiąte drugie miejsce. Obroty też nam wzrosły, bo również przypominam, że na podsumowaniu sesji dziennej też sobie codziennie patrzymy, jak podsumuję w tym momencie rynek krypto, to też patrzymy sobie na obroty. Zbliżają się one do dziesięciu milionów dolarów obrotu dziennego i jak widzimy od szczytu, który jest tutaj na CoinGecko podany, mamy spadek dwudziestopięcioprocentowy, a od dołka z trzynastego lipca tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt procent. Przypominam, że mój pierwszy materiał, który jest dostępny na głównym kaflu kanału właśnie w tym miejscu, ukazał się przed samym dołkiem, tak więc mamy mnóstwo osób, które skorzystały z tego i oczywiście też załapały się na ten projekt, tak więc dwa dni wcześniej, jedenastego lipca, z tego co pamiętam, mój pierwszy materiał na ten temat się pojawił. Oczywiście czekamy na bardzo istotne i ważne wydarzenie, dosyć kontrowersyjne z różnych względów. Oczywiście ci, którzy siedzą w projekcie dłużej, no to wiedzą, o co chodzi, no bo MetaHero będzie zrzucać dosyć ciekawy airdrop w wysokości dziesięciu milionów dolarów. No jest to na pewno marketingowo świetna zagrywka, tak żeby coraz większa społeczność się o tym dowiedziała. Trzeba mieć minimum pięć tysięcy Hero na swoim portfelu, na przykład na MetaMask, i wtedy można uczestniczyć właśnie w tym airdropie. No i oczywiście nie możesz tutaj sprzedawać swoich tokenów, no ale to już na pewno jest Ci doskonale znane, gdyż już od paru dni ta informacja jest tutaj podawana. No i to też może spowodować, że jak będzie pozytywny sentyment na rynku krypto, to również MetaHero będzie tutaj zyskiwać na wzroście i może się cały czas bardzo ciekawie zachowywać, tym bardziej, że Dubaj coraz bliżej, a to jest chyba najważniejsze wydarzenie, na które czeka cały świat krypto i na którym również MetaHero może zyskać jeszcze większą rozpoznawalność, no i wtedy naprawdę może się dziać bardzo dużo ciekawych rzeczy, dlatego obojętnie obok tego projektu cały czas nie warto raczej przechodzić. I lecimy sobie dalej z wykresami, zerknijmy, co ciekawego w tym momencie dzieje się, jeżeli chodzi o Bitcoina, bo jak widzimy, mamy interwał tygodniowy teraz odpalony, strefy te, którymi się tutaj poruszam, są cały czas z nami obecne. No i widzimy, że popatrzmy, pięknie nas tutaj ta strefa broniła. Przez dwa tygodnie mieliśmy bardzo ładne odbicie, no ale wiemy, że kolejne znajdują się niżej i popatrzmy, idealnie uderzyli w tą strefę, to jest okolice czterdziestu tysięcy dolarów za sztukę. Mamy tutaj kolejną strefę broniącą, to jest ten poprzedni range, tak więc bardzo ładnie on został wybrany teraz w tym momencie przez rynek. Wiemy, że tydzień cały czas trwa, bo przypominam, że rynek krypto pracuje dla nas siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. To jest jedyny rynek, który daje nam możliwości handlu na przykład w weekend przez całą dobę, tak więc ci wszyscy, którzy nie mogą żyć bez aktywności na rynku i bez handlu, no to weekend jest dla nich idealny właśnie na rynku również krypto. Jeżeli chodzi o to, co w tym momencie się dzieje, no to widzimy, że Bitcoin próbuje wykonać ten ruch powrotny powyżej czterdziestu pięciu tysięcy dolarów za sztukę i to by było dosyć ciekawe oczywiście, bo zamknęlibyśmy się znów powyżej tej strefy, jeszcze parę dni do tego mamy. Jeżeli będą oczywiście próbować wzro-, kontynuować fazę wzrostową, no to wiadomo, że ten punkt kulminacyjny bardzo psychologiczny jest również na poziomie pięćdziesięciu tysięcy dolarów, tak więc w tym momencie widzimy fazę korekcyjną. Zobaczymy, z jakimi nastrojami będą chcieli zakończyć przede wszystkim ten tydzień. Przypominam, że na Bitcoinie historycznie patrząc mamy wrzesień zawsze w większości przypadków był miesiącem korekcyjnym, tak więc nie ma się co dziwić, jeżeli również korekta w tym miesiącu, w tym roku miałaby miejsce. Jeżeli chodzi o Ethereum, popatrzmy sobie, co ciekawego się tutaj w tym momencie dzieje, jeżeli chodzi o zachowanie, można powiedzieć, cyfrowego srebra na rynku, no to w tym momencie również widzimy, że nadbita została ta bardzo szybko psychologiczna bariera trzech tysięcy dolarów, ale jak widzimy, też dosyć skutecznie ją wybronili i obrali kierunek na razie przynajmniej powrotny pod te poziomy, tak więc jak dla mnie gramy o to, żeby w konsekwencji rozjechać tutaj poziom trzy tysiące czterysta dolarów za sztukę, bo to dopiero da nam możliwość zaatakowania coraz wyższej sekwencji. Dopóki to nie nastąpi, to nie ma co o tym marzyć. W tym momencie, jak widzimy, mamy ukiszenie typowo range'owe, nawet można powiedzieć w tym zakresie, tak więc jeżeli byśmy się chcieli nawet tutaj pobujać przez jakiś dłuższy czas, jak dla mnie nie byłoby to nic negatywnego, tym bardziej, że właśnie rynek wrzesień jest korekcyjny, tak więc nie dziwmy się, że Ethereum również będzie tutaj mogła pokazać nam coś zupełnie innego. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o rynek krypto w tym momencie, z którym się oczywiście zderzamy. Zobaczymy, w jakich nastrojach inwestorzy przede wszystkim będą zamykać ten tydzień, bo to będzie najbardziej istotne, jeżeli chodzi o Bitcoina, bo on tutaj będzie nadawał ton temu całemu wyścigowi i zobaczymy, czy przede wszystkim będzie kończył ten miesiąc cały na minusie, czy też historia lubi się powtarzać, tak więc zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie, czy wręcz przeciwnie, Bitcoin będzie chciał tutaj poszaleć i jeszcze w tym miesiącu będzie nam chciał pokazać coś więcej, tego jeszcze oczywiście nie wiemy i pamiętajmy, rynki są nieprzewidywalne. Zobaczymy, co będą nam chciały tutaj pokazać w najbliższym czasie i zawsze musimy być przygotowani szczególnie na niespodziewane informacje, które mogą napłynąć z rynku, bo one dosyć konkretnie potrafią wstrząsnąć zachowaniem czy to rynków tradycyjnych, czy też rynku kryptowalut i na to zawsze musimy być przygotowani. Jak jesteś dłużej na rynku, to doskonale zdajesz sobie z tego sprawę. Tak więc daj znać w komentarzu, jak Ty postrzegasz rynek do końca tego miesiąca, czy rzeczywiście zakończy się on jakąś fazą zejścia korekcyjnego, czy wręcz przeciwnie, raczej w tych najbliższych dniach będzie tylko i wyłącznie na zielono i wręcz bardzo euforycznie i będą mocne zielone wzrosty, szczególnie również na altach. Tak więc daj znać, jak Ty uważasz, które alty obserwujesz. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, hej!